Białko i kreatyna zrobią z Ciebie skór.
Co ty robisz? Znowu tą chemię bierzesz? Na nerki źle działa.
Przecież to mit. Kreatyna nie szkodzi ludziom, którzy mają zdrowe nerki. Brana nawet długofalowo.
Ale Łysy powiedział, że przez to wypadły mu włosy i nie tylko on, bo też ludziom z siłki wypadają.
To nieprawda. Żadne dane naukowe tego nie potwierdziły. Od czegoś innego muszą im te włosy wypadać.
Ale odnieś się ty, duża będziesz, nie zmieścisz się w nic.
Masa ciała może chwilowo wzrosnąć o 1-2%, ale to nie jest tkanka tłuszczowa.
No ale kreatyny się nie poleca dla kobiet. Ponoć.
To też bzdura. Mogą ją stosować zarówno kobiety, jak i mężczyźni, a nawet powinny.
Pokaż to mi. Tylko sportowcy mogą brać kreatynę.
Nie, jeśli nie uprawiasz zawodowo sportu, też możesz ją brać.
Ale to jest na pewno bezpieczne?
Tak, kreatyna jest najlepiej przebadanym suplementem na świecie.
Ponoć monohydrat jest najlepszą formą, tak jak to.
Tak, to prawda, monohydrat jest najlepszą formą i chociaż w tej kwestii się zgadzamy.
No, chociaż w tej.
Skomentuj słowem kreatyna, by dowiedzieć się o niej więcej.